Witam się z Wami serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Jak widzieliście urywek filmu, który pokazałam, no, byłam na obchodach Święta Niepodległości w Stargardzie i do, dosłownie przed chwileczką wróciłam i na świeżo nagrywam Wam ten film. Także um, obchody były bardzo uroczyste, rozpoczęły się mszą świętą w kolegiacie Najświętszej Maryi Panny w intencji Ojczyzny. No oczywiście tam nie nagrywałam w kościele, bo to byłoby takie niezręczne, bo no, no nie pasuje, po prostu nie nagrywałam. Ale już uroczystości na rynku staromiejskim pokazałam migawki Wam, bo naprawdę to było takie, było bardzo podniosłe, więc no, z przyjemnością upubliczniłam Wam ten film. Wracając do Święta Niepodległości, no jest się z czego cieszyć. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku uzyskaliśmy niepodległość po stu dwudziestu trzech latach zaborów. No to było naprawdę przeżycie. Ja rzeczywiście wczuwam się, wczuwam się po prostu w, w radość tamtejszych ludzi, tamtego pokolenia, bo na pewno mieli się z czego cieszyć. Tak jak my teraz, bo sto cztery lata, no tą niepodległość mamy. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku no, została jak gdyby zawieszona. To święto nasze zawieszone, święto niepodległości. A w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku znowu wróciło i, i tak co roku obchodzimy święto niepodległości naszej ojczyzny. No, u nas w Stargardzie zorganizowano wiele imprez. No, oczywiście, no, ja byłam od godziny, no, no gdzieś tak ze trzy godziny, może cztery, więc uznałam, że już wystarczy. Ale są, każdy coś znajdzie dla siebie, są, będą, są biegi, są, mm, są po prostu koncerty wieczorem w kościołach, będą różne koncerty, także naprawdę y, bardzo mile i bardzo podniośle upamiętniono ten dzień w Stargardzie. Także dzisiaj tyle chciałam Wam powiedzieć i tak na szybko podzielić się tym z Wami. No, wróciłam niedawno, więc piję na rozgrzanie gorącą herbatkę. Znaczy kawkę, przepraszam.
Kawa. Herbatka będzie później, a teraz jest kawa. No chciałam powiedzieć, że już jest chłodniej, ubrałam się ciepło, bo mówię, wiaterek taki dzisiaj się zerwał, więc no, no trzeba było się ubrać. Ubrałam się cieplej troszeczkę, no i bardzo dobrze zrobiłam, bo no już jest taki, dzisiaj jest taki typowo jesienny dzień. Także tyle chciałam Wam powiedzieć. Trzymajcie się ciepło, trzymajcie się zdrowo, dbajcie o siebie. Do usłyszenia i zobaczenia. Na razie. Dzisiaj w menu filet z mintaja bez skóry. Będzie smażony w cebuli i dodam i pomidory. Dodam pasaty, pasty pomidorowej, która jest bardzo dobra, smaczna i aromatyczna. W każdym bądź razie to jest rybka, którą często robiła moja mama. Ta rybka może być jedzona zarówno na ciepło, jak i na zimno. Ja zjem sobie dzisiaj z ziemniaczkami, także polecam, bo jest szybka w przygotowaniu i, i smaczna. Tu już mam obtoczone w mące filety, będę więc zaraz smażyć. Później podsmażę cebulkę, dodam pasaty i naprawdę to będzie apetyczne. Doprawię do smaku i będzie dobre. Ryba się smaży. Po usmażeniu podsmażę cebulkę, później dodam passatę i to wszystko razem jeszcze tak troszeczkę poduszę, moment dosłownie, żeby te smaki się zmieszały i doprawię. Będzie danie szybkie, gotowe. Rybka gotowa, tak wygląda. Super sosik z cebulką wyszedł, bo ta passata to inaczej przetarte pomidory, więc to jest gęste. I tego dużo nie trzeba według smaku, jak to lubi, ale no naprawdę jest przesmaczne. Do tego ziemniaczki można tak zjeść, można na zimno, na ciepło, jak to lubi. Także bardzo smaczne danie. To jest smaczne danie. Rybka wyszła przepyszna. Mm, jaki aromat się unosi. Ziemniaczki z koperkiem. I apetyczne danie gotowe do zjedzenia.